Straciło nagle sens.
Magdalena Kaliniak, dzień dobry, to jest skrót wydarzeń. Prezydenckie weta i podpisy.
Podpisałem 11 ustaw, a dwie postanowiłem zawetować.
Prezydent robi na złość państwu.
Odra w natarciu.
Wszystkie przypadki związane są z jednym ogniskiem. Powinniśmy się szczepić.
Bohater ze śmieciarki.
Nie czuję się bohaterem, nie chcę zbierać żadnych takich pochwał. Po prostu chciałem pomóc.
Szczegóły w wydarzeniach już o 15:50.
Szafa gra.
Imię i nazwisko.
Najmro. Dzisiaj o 20:00 w Polsacie.
2 lata bez włosków? Odkryj Braun Smart IPL, inteligentną alternatywę dla lasera. 2 lata bez włosków i depilacji. Kup depilator Braun Smart IPL i otrzymaj do 500 zł zwrotu.
Lenor Unstoppables. Dodaj perełki zapachowe do każdego prania, by uwolnić prawdziwe tornado świeżości. Ten zapach jest tak intensywny, że utrzymuje się przez cały dzień. Nawet wieczorem. Lenor Unstoppables. Kup jednorazowo dwa dowolne opakowania perełek zapachowych Lenor i weź udział w konkursie.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny, a na święta wyjątkowe okazje. Na przykład do soboty. Majonez dekoracyjny Winiary 800 ml. Tylko 9,99 za sztukę. Oraz wszystkie bakalie Bakador 2 plus 1 gratis. A do tego idealny pomysł na prezent. Wszystkie zestawy kosmetyczne. Drugi tańszy produkt 50% taniej. 30 lat niskich cen i zakupów na święta w Biedronce.
Jak dać się ponieść zniżkom, to Allegro Black Weeks. Sezon super ofert wciąż trwa. Sprawdź, o czym mówi cała Polska. Odkrywaj promocje do minus 50% na topowe marki. Jak tak, to Allegro.
Mnóstwo niespodzianek dla klientów T-Mobile. A w konkursie do zdobycia rocznej karty Cinema City Unlimited lub T-tablety 5G. Sprawdź w apce Mój T-Mobile.
To normalne, że czasem trzeba odświeżyć salon. Wtedy warto sięgnąć po pożyczkę gotówkową Banku Millennium. Weź pożyczkę Millennium w apce i wybierz raty dopasowane do Twoich potrzeb. RRSO 9,3%. Bank Millennium.
Zimno. Zimno. Zimniej. Ciepło. Cieplej. Jeszcze cieplej. Jeszcze cieplej. Najcieplej. Burger Drwala rozgrzewa zimą.
O wiele więcej ofert na Black Friday w Kiku. Takich jak praktyczne patelnie już od 40 zł lub półki ścienne na audioboxy i figurki w atrakcyjnej cenie 40 zł. Więcej okazji na Black Friday znajdziesz online w naszych social mediach. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina na bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina numer 1 na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ta maska w Bułgarii ponoć zapewnia dostatek. Tyle, że trzeba się przy tym sporo napocić.
Dlatego lepiej załóż konto w Credit Agricole. Korzystaj z niego na co dzień i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
Piotrek, patrz, ale gwiazda!
To nasza nowa oferta. Disney Plus na rok w prezencie.
Kosmos.
Kosmiczna oferta. W Vectrze masz Disney Plus na rok w prezencie dla nowych i obecnych klientów. Zadzwoń 601 601 601. Vectra.
Mówisz, masz.
Zobacz, jaką ofertę ma internet Rossmanna.
Internet Rossmanna?
No kochana, ostatnio wchodzę, a tam
perfumy arabskie. Super trwałe i intensywne.
Serio, sprawdź sobie internet Rossmanna. Już tam jestem, kochana.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie. To dzięki Fairy Platinum Plus.
Po prostu ładuję zmywarkę.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z aktywującym proszkiem.
Brudne? Czyste.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Fairy Platinum Plus. Kapsułki rekomendowane przez Beko.
Tytuł Mistrza Świata Formuły 1 nie jest rozstrzygnięty. Walka wciąż trwa. Czas na pasjonującą końcówkę sezonu. Wyścig o Grand Prix Kataru już w tę niedzielę o 17 w Eleven Sports 1. Pozycja 220 w Polsat Box.
Uwielbiam święta.
Mamo, a co tacie pod choinkę? A ty co byś chciała?
Chwili dla siebie. To najlepszy prezent. Wiem. Tacie olejek do brody, a Basi może masażer do twarzy. Podaruję im czas dla siebie, ale swoich 15 minut nie oddam. Spokojnych świąt. Rossmann.
Somat prezentuje.
Zostanę tu na całą noc. Do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat, mój numer jeden. Z ekstra mocą usuwa zabrudzenie zaschnięte do 72 godzin. Dla perfekcyjnej czystości wypróbuj kapsułki Somat Excellence.
Dbam o zdrowie i o portfel z DOS.pl. Na ból wybieram Ibum Express Forte, dostępny na DOS.pl w cenie 19,99.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
DOS.pl. Dbam o zdrowie i urodę.
Nowy Geely Starray EMI. Superhybryda plug-in już od 999 zł netto miesięcznie w leasingu dla firm z ubezpieczeniem za złotówkę. Geely Starray EMI. Więcej w zasięgu.
Mega okazje na Black Friday w Media Expert. Teraz laptopy, smartfony, smartwatche, mopy parowe, hulajnogi, airfryery w super niskich cenach. Teraz w aplikacji Media Expert nawet 300 zł rabatu w kuponach na start.
Czasem obawiamy się tego, czego nie rozumiemy, ale nauka rozwiewa te obawy. Współczesne reaktory to jedno z najbezpieczniejszych źródeł energii. Wiecie, że mają wiele warstw ochronnych i pozwalają ograniczać emisję CO2? Elektrownie jądrowe zajmują niewiele miejsca, pomagając chronić różnorodność natury. Jesteśmy częścią nowoczesnego świata, który czerpie siłę z nauki. Czas na polski atom.
Nie klikaj dalej. Ten film jest dla ciebie. Szybcy i wściekli Hobbs i Shaw. Dzisiaj o 22:20 w Polsacie.
Jutro w Halo tu Polsat. Coraz modniejsza plastyka brzucha. Czy jest bezpieczna? Bogusław Linda i Maciej Ślesicki o męskiej przyjaźni w świecie filmu. Będziemy też w rodzinnym domu braci Szczepaników. Halo tu Polsat. Jutro od 8:00.
Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Lód
zaczyna się burzyć. My chyba jednak
Coś robimy źle, a niektóre jeszcze do CPK.
Dlaczego tu się jeszcze nic nie buduje? To tak budujemy, jak wy tyle zarządzacie. Do Sejmu też pójdziemy.
Ja nazywam się Włodzimierz Czarzasty i będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa dzisiejsze posiedzenie Sejmu.
A kto potrenuje z prezydentem?
O kurna, prefekt!
Czemu nie odbierasz telefonu? Kabaret na żywo. Młodzi i moralni. Jutro o 19:55.